Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Mariusz Truszkowski, którego zapraszałem do mojego wywiadu, ale nie udało się, więc teraz mamy, akurat na dole odbywa się inauguracja, a ja tak po kolei zapraszam moich gości do paru słów, które skierujemy do naszych widzów, do przyszłych też zgłaszających się do 50 kreatywnych.
Witaj i witajcie.
Mariusz jest pomysłodawcą Szkoły w Chmurze, a edukacja wynika ze wszystkich jakby kierunków i stron, ma bardzo duże znaczenie dla rozwoju biznesu w Polsce. Czy wy w szkole w chmurze też taki plan i takie zajęcia macie?
Dokładnie taki mamy plan. Bo w szkołach chmurze to jaką ona ma zaletę, jeśli nie trzeba chodzić na wszystkie stacjonarne, tradycyjne zajęcia, że człowiek zaczyna mieć dużo czasu i energii. I bardzo wielu młodych ludzi właśnie już zaczyna ze swoimi własnymi przedsięwzięciami, realizuje własne projekty, a przynajmniej uczy się, jak realizować te projekty. Także według mnie to w 100% realizuje tą wizję.
Fantastyczny pomysł, szczególnie w tej sytuacji. Ty zacząłeś wprawdzie, jak długo, dawno temu zacząłeś z tym projektem?
5 lat temu.
5 lat temu.
Pół dekady.
Pół dekady, a dziś mamy po tych zmianach w ministerstwie między innymi, mam nadzieję, że idzie jeszcze lepszy okres niż ten, który mieliśmy.
Idzie bardzo dobry czas dla edukacji. Bardzo kibicuję pani minister Barbarze Nowackiej.
Właśnie. Tak, i to edukacji tej alternatywnej, tej takiej nieobarczonej tym, że musisz chodzić na każde zajęcia, wstawać na 8 rano. Kiedyś rozmawialiśmy, dlaczego godzina lekcyjna trwa 45 minut?
Nie ma takiego uzasadnienia, nawet w prawie nie ma do końca takiego uzasadnienia, ale taki jest zwyczaj. Wiele rzeczy w edukacji robimy zwyczajowo, chociaż nie zawsze tak to musi wyglądać. Ja jestem za ewolucją wszelkiej możliwej edukacji, dlatego że tradycyjne szkoły, te, których jest tak wiele w Polsce i na świecie, one też mają swoją rację bytu, więc nie tylko edukacja alternatywna.
Oczywiście, oczywiście.
To, co jest ważne, żeby to ewoluowało wszystko i podążało za potrzebami uczniów, żeby szkoła była dla ucznia, bo tylko i jakbym miał powiedzieć jedną rzecz z edukacji, to tylko to.
I za potrzebami.
Szkoła chcemy, żeby podążała za uczniami i ich potrzebami.
I za potrzebami ucznia, ale też za możliwościami, które daje współczesna technologia, współczesne możliwości i tak dalej. I fajnie, że to wykorzystujecie. Mariuszu, gratuluję. Jesteś jednym z laureatów 50 kreatywnych z ubiegłego roku.
Bardzo mi miło.
Zaprosiłem cię i przyjąłeś zaproszenie. Przypominam ci tylko, że przyjąłeś zaproszenie do kapituły.
Pamiętam.
<laughs> Więc liczę na ścisłą współpracę i mam nadzieję, że z murów waszej, mówiąc tradycyjnie, waszej szkoły też będziemy mieli coraz więcej i więcej laureatów 50 kreatywnych.
Mam taką nadzieję. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.